Przygotowanie symulacji procesu wtrysku w SOLIDWORKS Plastics 2020 jest w tym momencie szybsze oraz bardziej intuicyjne. Możemy w tym momencie nadać większość parametrów symulacji bezpośrednio na modelu 3D bez wcześniejszego stworzenia modelu dyskretnego. Domeny możemy przypisać dla każdego elementu w badaniu. Wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy menadżera badania SOLIDWORKS Plastics, aby wskazać, jakim typem jest dany obiekt. Warunki brzegowe, jak i inne parametry można nadać bezpośrednio na geometrię modelu, takie jak warunek punktu wtrysku, jak kierunek rozformowania, czy wloty oraz wloty chłodziwa. Podobnie jak domeny, mogą one zostać nałożone na model 3D bez dyskretyzacji modelu. Zmiana podejścia w SOLIDWORKS Plastics 2020 pozwala szybciej utworzyć badanie, a przez powiązanie warunków brzegowych z geometrią badanie aktualizuje się wraz z modelem.